W najnowszym trailerze trzeciego sezonu Powstania Smoków mieliśmy pierwszy rzut oka na złego Arina, dlatego uważam, że jest to dobry moment, aby sobie o tej postaci pogadać. Zapraszam! Zacznijmy od tego, że ja bardzo lubiłem Arina, zanim stał się zły i wolałem go w roli takiego ciamajdy i naprawdę nie wyobrażam sobie go w roli antagonisty, ale może, kto wie? Na szczęście z traileru można wywnioskować, że dość szybko wróci on do ninja, ponieważ po jego minie w tej scenie widać, że nie bardzo jest zadowolony. Prawdopodobnie dlatego, że Arin, jak wiemy, dołączył do Rasa, bo ten obiecał mu pomoc w odnalezieniu rodziców zaginionych w fuzji. Ale Ras nie okaże się być lepszy od Lloyda i będzie wykorzystywał Arina, grożąc mu, że jeśli nie będzie posłuszny, to już nigdy nie zobaczy mamy i taty. I gdyby taki scenariusz faktycznie miał się sprawdzić, a Arin szybko wróciłby na stronę dobra, to miałbym trochę mieszane uczucia, ponieważ owszem, wolałem dobrego Arina, ale teraz, kiedy przyszedł na stronę zła, byłby to trochę zmarnowany potencjał. Ale nie ma co tutaj mówić o potencjale, bo na razie nie mamy pojęcia, jak Arin sprawdzi się w roli Łotra, bo mam wrażenie, że nieważne czy po stronie ninja czy Rasa, to wciąż będzie ten sam stary dobry Arin służący Rasowi jedynie ze strachu i będzie on raczej takim popychadłem. Ale co gdyby Ras był jednak dobry dla Arina i nauczył go różnych potężnych technik walki? Zna on już perfekcyjne spinjitzu, którego trenując u Lloyda nie udało mu się osiągnąć. Więc w trzecim sezonie prawdopodobnie zobaczymy naukę smoczego spinjitzu przez Arina. Gdyby tak było, to prawdopodobnie nie chciałby on wracać do ninja i pozostałby zły na bardzo długo, a może i nawet na zawsze. I choć nie pasuje mi on w roli Łotra, to może w trzecim sezonie pod wpływem Rasa się on zmieni i zostanie dobrym złoczyńcą. A zabawny Ciamajda Arin, znany nam z pierwszych dwóch sezonów, przestanie istnieć. Wnoszę to po tym, że już w poprzednim sezonie w Arinie zaczęły zachodzić zmiany. Był opryskliwy dla ninja w wielu sytuacjach i faktycznie zaczął przypominać złoczyńcę, a skoro w trzecim sezonie będzie spędzał większość czasu z Rasem, może się to jeszcze pogłębić. I choć wydaje mi się to mniej prawdopodobne od pierwszej opcji, to kto wie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak według was spisze się Arin w roli złoczyńcy, a ja już się z wami żegnam. Hej!